This DJ's so funky, man.
Tak, to jest mądre moje myślenie. Ja nie myślę tym, tym, tym.
Tak.
Ty, ty, ty.
Twoje myślenie jest bardzo zadziobiste.
No.
Spadłam.
Ty.
Ej, no. Aha, no dobrze.
Wiadro z lawą, please. LOL.
Nie mam. Co ty ode mnie chcesz?
Kub.
A tam jest. Pierwsza.
Ale w czym? Ale nie, nie bierz tej lawy.
Ja do sklepu nie idę. Spadła.
Ja pójdę.
No, no właśnie.
Poświęcę się. I sprzedam trochę kobla.
No właśnie.
Bo za takie stuwa. A na MC Skyblock było za 32 za 22.
Aha. Wiem, widziałam. No, napisałam help i piszę, pisz help.
Cheater.
Ta. A, dobra.
Ale spamuję na czacie.
Kto ty?
Tak. You sold a cobblestone.
Aha, o to chodzi. Mod MSG Pyrus. Co ty odwalasz?
To było moje techno. No.
Muszę zobaczyć, co to jest.
Mam dwa.
Wiem, że pożałuję, ale moja ciekawość jest... Stackwood. Co? So what? So what?
Co?
Wpisz wotch.
Jak?
Wortch.
Wyoletychy.
Nie, nie trzymaj takiego kilofa w ręce. Weź coś innego.
Wyoletychy.
Cobblestone jest warty 8.
You have comment coś tam. Unknown comment help.
Aha. Spoko. Bo tu wyoryty H.
W, O, L, T, H. Jak?
Boż, napiszę na czacie. Masz.
W, A.
Lepiej ci?
W, O, L, T, H. Koal jest warty. <gasps> Po 15 kosztuje 5? Nie, jeden kosztuje 15.
No nie. Mordch. Nie wiem, co to jest, ale ja to chcę. Ej no.
Stak pochodnie jest warty 140.
What the fuck? What the fuck? Mad Blue Invasion. What the fuck? Nie, ja tu ogarnę. Ej, tu ogarniam powoli, o co tu chodzi. Ej, pełno pochodni porozstawiałeś, co nie?
No.
I ty się zastanawiasz, dlaczego mamy powódź w domu?
Nie.
Weź, wyjdź.
Dobra.
<laughs> Ile już nagrywamy?
Nie, nie włączyłem stopera.
Mikrofon wyłączył. Najlepiej. Też tak umiem.
Już, już, już. Andrzeju.
<clears throat> No właśnie. Ile już nagrywamy?
Około 15 minut. Ale nie wiem dokładnie.
No, więc chodź. Dobra. Więc chodź, ustawiamy się.
Po co? Ty dokończymy te spawnery, uzbieramy 15 tysięcy i dopiero skończymy, nie?
Ile masz pieniędzy?
Dwa coś.
Ile masz?
<laughs> Dwa coś.
Nie mam. Ja mam dwa, prawie.
To czekaj, sprzedam kilka staków węgla.
Prawie.
Cały.
Węgiel. Rośnij! Ile ty masz tego potrzebować? Ej. What the... Nie. Zmarnowałam cały stak. Okej, mączki kostnej. Na jedną sadzonkę, która i tak nie urosła. So.
10 tysięcy, a nie 25. Jest.
Bycie.
10 tysięcy, a nie 25 kosztuje.
Bo ty mądry jesteś.
Ale i tak, no to brakuje 8. A ja nie widzę nigdzie węgla. Do sprzedania. Czekaj, tu nie, tu nie, tu jest.
What the fuck? Nie. Nie, ja się tak nie godzę i zastępujemy lód zwykłym szkłem.
Ej, nie mogę sprzedać węgla.
I ja to chyba właśnie zrobię. Czy to moja wina? Ej, my tu nie mamy pieca, ale to tylko szczegół, chyba.
Ej, jest tu gdzieś piec?
Nie. Właśnie to jest właśnie normalna wyspa, nie ma pieca.
<laughs> Tak. Właśnie to zauważyłam.
Potrzebuję dużo tych tabliczek.
To se kup. Kup se, mi się nie chce.
No dobra. O, piecyk.
Widzisz, jaka ja miła jestem.
Bardzo sweet, bardzo sweet, miła jesteś.
Dziękuję. Na razie.
Bardzo jesteś sweet. Tym, tym, tym. Czy ci węgiel wyleciał? Węgiel wyleciał. Tu wszędzie jest teraz woda, tak szczerze. Na dachu nawet.
O, blok diamentu.
Co?
Zobacz. Blok diamentu mi synek wyleciał.
O. Cheater.
Wiesz co, ja idę na jedną rzecz. Muszę napisać coś. Para, pa, pa, pa.
Czy ty musisz śpiewać zawsze te para pa pa pa?
No muszę, ja się od tego uzależniam, nie? Ale dobra. Co ty robisz? Aha, dobra, o to chodzi.
Zabrakło mi tabliczek. Na dachu mamy wodę, ale dobra. A nie, to szkło jest. To jest woda.
Aha.
Lol.
Co?
Nic, na dachu mamy wodę, która się nie leje. To jest to.
Gdzie?
Ile spawnerów masz?
I ja, Diana.
To postaw tam tego klocka na rogu, tam, tam.
Postawię klocka.
Postaw <gasps> Spadłem. Będę go zjadł.
Jeżeli wam, tak, jeżeli się podoba filmik i chcecie więcej, to piszcie śmiało, ja nie gryzę. Czasami.
<laughs> Ja czasami nie.
Ale nie wiem jak Mateusz.
Ja mam wściekliznę, to wiem.
Nie wiem, jak gryzą na obozie, na koloniach wszystkich, kogo popadnie, ale... I mam jeszcze znaczek na lep, na ten, zawieszkę, nie? Z napisem podejdź bliżej, przecież nie gryzę, heheheszki. Dobra. Co ja właśnie zrobiłam?
Co?
Szyby.
No to dobrze. No. <gasps> O nie. A ja, wiesz, co ja zrobiłem? Za dużo tych. Za dużo tabliczek.
A.
Straszne.
Nie umrzyj.
No nie umrę, zobaczysz. Jestem odporny na umieranie. Bo jestem cheaterem. Buuu, żartowałem. <laughs> To było dziwne.
Ha. <laughs> I komentarze. <laughs> Żul jest cheaterem. Ja ci mówię.
Ha, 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 haszki.
Ale to też nie wygląda. Trochę głupio, ale też nie. Ja ci mówię, nie? No, no. Jak ja coś mówię, to tak jest.
Nie.
W końcu szyby, przez które coś widać.
Gdzie?
Hehe. Ej, to jest dobre.
Ale na dachu wodę zostaw.
Nie.
No.
To dobrze, to fajnie wygląda. <laughs> Ej, czujesz to? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Patrz, tu nie ma tutaj bocznej ścianki, widzisz? Tu, tu jest.
O ja cię, bo jesteś cheaterem, mówię ci.
Czym jesteś cheater?
Ja nie. Od kiedy jest?
Nie, wcale.
No. To mój kuzyn, to nie ja.
Jasne. Wszyscy piszą w komentarzach. Żul to cheater.
Już tak jeden w odcinku napisał drugim.
Hihi. Ej, to się też nie wygląda, ja ci mówię.
Ty, drugie piętro, a nie zdawało mi się.